Cześć, NadNoteckie Białogrzbiety, a dzisiaj takie nowości w hodowli. Tutaj krowa się ocieliła. Miała taki ciężki poród. Y, Tu są nawet filmiki jak tego. Cielak wyskoczył i tam jak się rozwijał. Pierwsze sekundy, no rozwijał, jak tam pierwsze sekundy jego życia tam były, no to już wam pokazuję.
Jałóweczkę.
No mówiłem ci, po nogach idzie.
Po nogach.
Po nogach.
Pierwiastka, nie?
Puszczamy ją, czy jak? Krowę?
Nie, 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 nie. Weź tam tego damy do lizania.
Tak przecieraj mu dobrze.
Pokaż pitkę.
Malutko.
A masz cała pitycha, kurwa, daj. Kurwa, dzielna dziewczyna.
Masz uciekaj!
Masz, uciekaj.
Uciekaj!
Spierdalaj. No, kurwa, idź stąd.
No masz.
Moje maleństwo, widzisz?
Twoja. Lisz.
No, to jest jestem głęboko. Moje maleństwo, widzisz?
To idziemy na pępkowe. <laughs> Dobra.
Tak.
Wojtusiu, nie przeszkadzaj.
Troszeczkę dalej.
Kiedyś mi jedna minkę spierdoliła. Teraz mnie sobie wjebała maseczkę. No i nawet krowy się kowida boją, kurwa. No, leżała na drodze maseczka, chyba ze cztery dni. Czy ja tam to zgubił? Ta, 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 piśka się drze. Kurwa, wjebała sarna. Bo to krowę sarna, nie? No i nie ma. No. No co jej będzie? Pierdol... Pierdoliła już.
Dobra, ja...
No, tak jak dobrze jeszcze to zdrowe, to tam no, trzy cztery godzinki i
Malutka też są z dwadzieścia pięć kilo. Większej nie potrzeba.
więcej nie potrzeba, no właśnie. Miesiąc dłużej, ale na spokojnie są urośnie.
Ej. dwadzieścia jeden i pół kilo.
Taka sarenka dosłownie.
Jak sarenka.
Bambi jak Bambi z tej bajki.
Byk buchu. A tam czarny, widzisz, to z tyłkiem do ciebie? Co?
Pierwsze beczenie małego.
Dużo razy, kurwa, mordę, bo mówię, kurwa. No i fajnie, niech się chowają.
Widziałeś moją wagę elektroniczną? Jak już jestem, to ci muszę pokazać, bo to znowu przyjedzie za pół roku.
Gdzie?
No. I tego. Zamknęliśmy w końcu tutaj. Damy sianko tutaj wiadra z wodą. Taką piękną jałóweczkę dało. Taką piękną, naprawdę, no. No śliczna jest. Jest naprawdę śliczna.
No i tutaj dołożyliśmy byczka spijacza, żeby spijał jej cycki, nie? To mleczko z cycków. No i no ona jest nauczona na łańcuchu, także nic się jej nie dzieje. Nic się jej nie dzieje. No a takie nowości. Wybraliśmy gnój z wiaty, bo trzeba było już. I był na to czas. Powiększyliśmy tutaj kojec te z karmidłem. Teraz zobaczcie, mają dużo miejsca cielaczki. To jest blady, blaki, łysy. Nie, to nie jest blaki, to jest blaki. To jest spijaczek, nie mam jeszcze dla niego imienia. I tutaj jest jego braciszek Tom, nie? Tom z końcu. No, tu musli, tu musli dzisiaj dostały. Pięknie, ładnie. No. I takie nowości. Tutaj krówka. O, to jest cielak pięćdziesięciokilowy od tej krówki tej. No i piękny jest. pięćdziesiąt kilo ma. Bycz. No, yy, tak. Nie wspominałam, pewnie wspominałam. Zakładamy gumki na jajka, nie? Już łysemu prawie odpadły. On pierwszy miał założone. Już prawie mu pewnie odpadły. Także jest git. Pada deszczyk sobie. No. Ta czerwona to jest Majka. Tej zapomniałem imienia tej czarnej. To jest Majka, też ma dużego cycka, cielaki ją opijają. No. Tu jest blada i przykra sytuacja, ona poroniła cielaka, nie? No i zamknęliśmy, wiecie, żeby nie miała zapalenia wymian. I tu są takie, no pewnie już mówię, ale tu są cielaki, te trzy jałóweczki, które nie mogą pójść pod byka. No. No. Tu wybraliśmy tutaj całe to pomieszczenie, tą wiatę wybraliśmy z gnoju. Tutaj to całe pomieszczenie, tu, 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 tu. I trochę tam. No i powiększyliśmy to karmidełko. Karmidełko powiększyliśmy. Tu mają wiadro z wodą, gdyby się chciał pić. O, i tu jest jałóweczka od Majki. Ładna. No i tu mają musli, nie? Tak to wygląda. No. No i tak sobie funkcjonujemy, nie? Dwa tygodnie było odcinka, dlatego no takie nowości w hodowli to są takie. Co się dało, co się stało, co się nie stało. No. Tu piękna jałóweczka, naprawdę. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!